Cześć, ja jestem FeneQ, a w dzisiejszym materiale pokażę Ci, jak w bardzo prosty sposób w Photopei bądź Photoshopie poprawić swoją cerę. Wiesz, usunąć te wszystkie niechciane pryszcze, zmarszczki i te inne. Zajmie to maksymalnie pięć minut, a efekt będzie oszałamiający, zapewniam Cię. Dlatego bez przedłużania zapraszam Cię do materiału. Po otwarciu Photoshopa wrzuć swoje zdjęcie, tworzyć się po prostu dokument. Jak to wygląda u mnie? Ja mam coś takiego, że po prostu te warstwy z tego miejsca przeciągnąłem sobie na samą prawą stronę po to, że jak tworzę manipulację, to mogę mieć ich tu bardzo dużo i wszystkie są ładnie widoczne. Ok, a więc pierwsza rzecz, która jest kluczowa moim zdaniem, to jest wzięcie punktowego pędzla korygującego, odkłódkowanie tej warstwy i pędzlem korygującym, klikamy na tą warstwę oczywiście, pędzlem korygującym, Alt, myszka w prawo lub w lewo, zwiększamy e, promień naszego pędzla, góra, dół, jego twardość. Dam sobie około tak pięćdziesiąt pikseli na sto twardości. No i teraz po prostu punktowo wszystkie te pryszcze sobie wymazujemy, a Photoshop automatycznie tak inteligentnie, można by powiedzieć, zrobi to za nas. Tak więc ja się zabieram za robotę i pokażę Wam zaraz efekt końcowy. Ok, a więc tak prezentuje się efekt końcowy, jest bardzo ładny, ale są pewne plamki, pewne takie e, przekolorowania. Ok, żeby coś z tym zrobić, wejdźmy w filtry, a następnie Neutral Filters. Tutaj wybierzmy gładka skóra i pobierzmy. Ok, altem tak jak zawsze przybliżamy i teraz możemy sobie ustawiać rozmycie, które nie wygląda zbyt dobrze. Ja zawsze je biorę gdzieś tak około siedem, ale za to wygładzanie daję sobie trochę większe, bo już wygląda o wiele ładniej. Tak na dziewiętnaście procent nastawmy. Następną rzeczą to jest inteligentny portret, to również pobierzmy. Możemy trochę dodać sobie, załóżmy, czy to przykładowo szczęścia, grubości włos, poprawić grubość włosów, czy kierunek spojrzenia. Ja się akurat tym bawić nie będę, wejdziemy sobie więc dalej w rozmycie głębi, bo to jest bardzo ciekawa nowa opcja w Photoshopie. Pobieramy ją. Działa to na zasadzie takiej, że po prostu nasz obiekt jest bardzo ładnie widoczny, a tło za nami jest rozmyte. Aparat już zrobił swoje, co prawda, ale i tak nie wygląda to tak, jakbym chciał, żeby to wyglądało, dlatego to jeszcze sobie teraz poprawimy. Tak wygląda to po rozmyciu, tak wygląda to przed rozmyciem, a tak po ustawieniu na dwadzieścia pięć procent. Czy jest to duża różnica? Wydaje mi się, że tak. Kliknijmy OK. Następnie filtr i filtr Camera Raw. To jest taki podprogram podobny do Adobe Lightrooma, w którym możemy ustawić, pobawić się po prostu kolorami naszego zdjęcia. Więc tak prezentuje się nasze zdjęcie przed obróbką kolorystyczną, a tak po obróbce kolorystycznej. I takie zdjęcie na przykład możemy sobie wrzucić gdzieś już w social media.